Over the horizon.
Cukierki. Pan Bledur jest naszym sąsiadem i dobrym znajomym taty. Lubią się ze sobą przekomarzać, ale potem okropnie się na siebie obrażają i przestają ze sobą rozmawiać. Tym razem tata i pan Bledur nie rozmawiali ze sobą od dnia, kiedy tata dla zabawy wrzucił przez płot puszkę po zielonym groszku do ogrodu pana Bledur. A pan Bledur nie uznał tego za zabawne. Powiedział, że jego ogród to nie wysypisko śmieci, że taty żart jest idiotyczny i że mógł kogoś zranić. A ponieważ tata wciąż się śmiał, odrzucił puszkę po groszku do naszego ogrodu i zawołał: Możesz sobie zabrać swoją puszkę. No i to się nie spodobało tacie, więc przez mnóstwo tygodni tata i pan Bledur nie mówili sobie dzień dobry. Dlatego zdziwiłem się, kiedy mama mi powiedziała, że po kolacji państwo Bledur wpadną do nas na kawę. Chociaż wiem, że kiedy tata z panem Bledur się kłócą, mama i pani Bledur starają się ich pogodzić. I wtedy z powrotem zostają wielkimi kumplami, dopóki znowu nie zaczną się razem wygłupiać. Byliśmy już po kolacji, kiedy ktoś zadzwonił do drzwi. I to byli państwo Bledur. Wszyscy zaczęli się śmiać. Tata i pan Bledur podali sobie rękę, mama powiedziała, że zachowują się jak duże dzieciaki, a ja się ucieszyłem, bo pan Bledur dał mamie niesamowite pudełko cukierków, mówiąc: Po groszku niezgody, cukierki na zgodę. Mama się roześmiała i powiedziała mu, że nie trzeba było, ale ja uważam, że to był świetny pomysł, bo bardzo lubię cukierki, ale w, koń- w domu nikt, a w domu nikt ich nie kupuje. Czasem tylko ktoś przyniesie mamie, mamie, chociaż zwykle przynoszą jej raczej kwiaty, które są bardzo ładne, ale to głupi prezent, bo nie można ich zjeść, a w ogrodzie mamy ich pełno. Mama pozwoliła mi wziąć cukierka. W pudełko było, pudełko było ich masę i co najfajniejsze, zauważyłem, że są dwa piętra cukierków. Nie tak jak w pudełku, które przyniósł pan Bar- Barrier, kiedy, gdzie piętro niżej był tylko papier. Mama powiedziała, że nie wolno wybierać, więc wziąłem jeden owinięty w złotko i to był cukierek z likierem. Taki najbardziej lubię. Ale się tego nie spodziewałem i pociekło mi trochę po brodzie. A wtedy wszyscy zaczęli się śmiać i mnie całować. A mama powiedziała, że już późno, że jutro mam szkołę i żebym szedł lulu spać.
Rano po wstaniu spytałem, czy mógłbym dostać cukierka, a mama powiedziała, żebym się umył, ubrał i zjadł śniadanie, a potem zobaczymy. Wyjaśniłem, że zamiast kawy z mlekiem i kanapek wolałbym zjeść cukierka, ale mama się nie zgodziła. Po śniadaniu, tuż przed wyjściem do szkoły, pozwoliła mi wziąć cukierka. I znowu wybrałem taki z likierem, ale teraz już wiedziałem, więc włożyłem go od razu do buzi, żeby mi nie pociekło po brodzie. Zapytałem, czy mogę zabrać cukierki do szkoły, żebyśmy mieli na przerwie. Ale mama powiedziała, że to śmieszne i że mam szybko wychodzić, jeżeli nie chcę się spóźnić. Więc spytałem, dlaczego nie wolno mi zabrać cukierków do szkoły, kiedy moi koledzy przynoszą do szkoły masę rzeczy. A wtedy mama krzyknęła, że jak nie przestanę, to się pogniewa. Więc poszedłem do szkoły płacząc, bo to niesprawiedliwe, niesprawiedliwe, niesprawiedliwe. W szkole opowiedziałem Alcestowi, takiemu koledze, że w domu dostaliśmy pudełko cukierków. Ile pięter? Zapytał Alcest. Kiedy się dowiedział, że dwa, Alcest uznał, że to bardzo interesujące i w południe po szkole odprowadził mnie do domu. Kiedy weszliśmy, mama bardzo się zdziwiła na widok Alcesta. Przyszedł obejrzeć nasze pudełko cukierków, wyjaśniłem. Co to za głupoty? Krzyknęła mama. Na pewno mama czeka na ciebie z obiadem. Biegnij szybciutko do domu. Też macie pomysły. Wtedy Alcest odwrócił się i zaczął iść powolutku w stronę drzwi, powłócząc nogami. Mama zakryła dłonią usta. Robi tak czasem, żebym nie zobaczył, że się śmieje. I powiedziała: Mikołaj, jednak daj koledze cukierka. Zje go po obiedzie, żeby nie popsuć sobie apetytu. To rozśmieszyło Alcesta, a ja dałem mu cukierka ze śmiesznymi zielonymi wzorkami na wierzchu. Wolałbym takiego w złotym papierku, powiedział Alcest. Te w złotym mają w środku likier. Wiesz, że się na tym znam. Odpowiedziałem mu, że nie wolno wybierać. Alcest krzyknął, że nie jestem dobrym kolegą. Ja mu odpowiedziałem, że jak mu się nie podoba, to niech mi odda cukier, cukierka w śmieszne zielone wzorki, bo w końcu nie jest u siebie w domu i niech sobie nie wyobraża. Wtedy mama przestała się śmiać i powiedziała, że może już starczy. I Alcest poszedł sobie, obrażony, jedząc swojego cukierka w śmieszne zielone wzorki. A potem, kiedy ja chciałem wziąć cukierka, mama spytała, czy nie zwariowałem i powiedziała, że przed obiadem nie ma mowy. To Alcest może, a ja nie? Spytałem. Bądź tak dobry, idź umyć ręce i nie mów mi więcej o cukierkach, krzyknęła mama, która czasem jest okropnie niesprawiedliwa. Muszę dokończyć robić obiad. Twój ojciec zaraz przyjdzie, a wiesz, że w południe zawsze bardzo mu się spieszy. Jeżeli Alcest mógł dostać cukierka, to ja też mogę, krzyknąłem. Dlaczego Alcest ma być lepszy? Chcesz klapsa? Spytała mama takim samym głosem jak pan Muszabier, jeden z naszych opiekunów, kiedy na przerwie wyprowadzimy go z równowagi.
Widzę, że znowu jest jakiś dramat, powiedział tata, który właśnie wszedł do domu. Można wiedzieć, o co tym razem chodzi? O pudełko cukierków od twojego przyjaciela Bledurta, krzyknęła mama. Pan Mikołaj chciałby żywić się wyłącznie cukierkami. Pan Mikołaj sprowadza do, do domu wszystkich swoich przyjaciół i znajomych, żeby częstować ich cukierkami. I pan Mikołaj nie chce przyjąć do wiadomości, że zabrania mu jeść cukierki przed obiadem. Mojego przyjaciela Bledurta? Powiedział tata. Zdaje się, że to ty stawałaś na głowie, żeby Bledur znów stał się moim przyjacielem. No zresztą mniejsza o to, nie będziemy rozdzierać szat z powodu głupich cukierków. Mikołaj, skoro mama mówi, że masz nie jeść cukierków, to nie jesz cukierków i koniec. Kiedy Alcest dostał jednego, krzyknąłem. I to mama kazała go poczęstować. Strasznie uparty ten twój syn, powiedziała mama do taty. Wiem, po kim to ma. W każdym razie żadnych cukierków i do stołu. Dziękuję za tę delikatną aluzję, powiedział tata. A teraz przestajmy chwilę mówić o cukierkach i odetchnijmy. Spieszę się, o drugiej mam spotkanie w biurze. Obiad powinien być gotowy. O, przepraszam za spóźnienie, powiedziała mama ze śmiechem, ale niezadowolona. To przez cukierki twojego syna opóźniam się w obowiązkach. Jak tak dalej pójdzie, zacznę się sto- stołować w restauracji. Nie będę wracał do domu. Tam przynajmniej nie będzie rozmów o cukierkach, krzyknął tata. W domu też nie chcę więcej słyszeć o cukierkach. Dosyć już tego gadania o cukierkach. Koniec z cukierkami. A zresztą zaraz zobaczycie, co z nimi zrobię. Tata wziął pudełko z cukierkami, wyszedł do ogrodu i zbliżył się do płotu. Pan Bledur, który był w swoim ogrodzie i zbierał liście, podniósł głowę i uśmiechnął się do taty. Masz! Krzyknął tata. Oddaję ci twoje cukierki! I tata wrzucił pudełko z cukierkami do ogrodu pana Bledura. Teraz w domu jest już wszystko dobrze. Obaj z tatą przeprosiliśmy mamę, a ona usmażyła nam frytki. Tylko że znowu tata i pan Bledur nie mówią sobie dzień dobry.